Dzisiaj była.
No na pewno szybko stracona bramka ułożyła tutaj tą pierwszą część spotkania i w drugiej połowie też trzeba było się dużo namęczyć, żeby odrobić tą stratę. No szkoda, wiadomo, straciliśmy 2 punkty, ale z ciężkiego terenu też trzeba ten jeden punkt szanować i mówię, szkoda tych niewykorzystanych sytuacji, ale walczymy dalej.
Sędzia wprowadził trochę nerwowość. Jak to ocenisz z punktu widzenia boiska? Grało się bardzo tak dziwnie, można powiedzieć, bo dużo gwizdków, dużo, dużo przerw, takich kontrowersyjnych czasami też.
Ja tak naprawdę nie jestem od tego, żeby oceniać pracę sędziego. To jest jego robota, mówię, ktoś inny powinien to oceniać. My wykonujemy swoją pracę na boisku.
Przed derbami już czujecie jakieś napięcie, już staracie się jakoś o tym myśleć inaczej, może trenujecie, czy na razie jest jeszcze za wcześnie?
Nie, na razie spokojnie, skupiamy się na kolejnym przeciwniku. Teraz mamy, wiadomo, w środę mecz, na tym się skupiamy. Po Siedlcach dopiero będziemy myśleć o lokalnym rywalu.